Akcja jest organizowana przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę oraz Krajową Koalicję na Rzecz Ochrony Dzieci. Głównym partnerem kampanii jest Rzecznik Praw Dziecka.
Celem kampanii jest przeciwdziałanie przemocy wobec dzieci w Polsce. Składają się na nią ogólnopolskie i lokalne działania edukacyjne oraz medialne, które mają na celu uwrażliwianie społeczeństwa na problem krzywdzenia dzieci w Polsce, wspieranie ludzi w reagowaniu na przemoc wobec dzieci, promowanie idei uważnego rodzicielstwa oraz propagowanie systemowych rozwiązań na rzecz ochrony dzieci przed krzywdzeniem. Nie bądźmy obojętni.
Składają się na nią działania mające na celu m.in. uwrażliwienie społeczeństwa na problem, wspieranie w reagowaniu, promowanie idei uważnego rodzicielstwa, a także propagowanie systemowych rozwiązań na rzecz ochrony dzieci. 19 listopada przypada Międzynarodowy Dzień Przeciwdziałania Przemocy wobec Dzieci, który zbiega się z finałem kampanii. W tym dniu w całym kraju budynki, w tym siedziba Komendy Głównej Policji, zostaną symbolicznie podświetlone na czerwono, aby przypomnieć o problemie i w celu zachęcenia do działania.